No dzisiaj dzień to jest tak piękny, że to jest po prostu szok. Wiosna, taki niby chłodnawy wiaterek, ale nie, nawet jest ciepły dosyć. Sąsiad tam rozpuścił, widzę. Miałem iść tego Budapeszta wam nagrać. Może pójdę, o, latają. Oj, niedziela. O, na Facebooku ktoś coś napisał. Nie wiem, szukam drabinki mojej małej. O, wczoraj żeśmy byli na działce, jest wszystko. Biorę ją, idę, zrobię przegląd w gołębniku, jak to wszystko tam wygląda, bo nie zaglądałem, na pewno wiem, że jeden murzyn wypadł z miski z Marsji i u białoogonów jeden zdech. Dobra, pauzuję, bierę to i widzimy się już w gołębniku. No i dobra, drabinka stoi, słuchajcie, w gołębniku. Ktoś by powie, miał wysprzątać, nie wysprzątał. Nie, wysprzątane było. Było wysprzątane cacy, to tydzień czasu starczy i tutaj jest znowu taki chleb. Mało tego wam powiem, o, dlaczego nie powinno być tych kratek tutaj. Spod czarnodziobu żem te jajka powyrzucał. Okazało się, że potłukły je. Znaczy te na górze były potłuczone pewnie, bo jak one mają jedne na drugim i te jajka, to w tym znowu się myliło, wchodziły do tych na górze i tak, o, jak się pasą, same, nawzajem. Widyny położyły już chyba jajka. O, tam są białoogoniaki. Kurde, kupiłem skupki, a to później wam pokażę. A tam murzyn ma jedną założoną, bo mu zakładałem. Bo ja nie obrączkowałem nigdy. Tutaj co jest? Białoogoniaków dwoje. Tutaj widzę będą zwykłe. Zwykłe chyba. Nie, jeden będzie białoogon chyba, a drugi zwykły, albo boczaty, nie wiem. Coś tam będzie. Spod tych waszmanców miałem wyrzucić. No tak tylko gadam, a nie było czasu. Tutaj jest jeden większy, drugi mniejszy. Czyli spod pasiatych tutaj są. Czyli ten jeden na pewno nie przeżyje. Powinno się w takim wypadku tego większego wyjąć na 2-3 godziny, żeby dokarmiały tamtego i tak co jakiś czas. Ja się nie będę bawił. Co wychowają, to wychowają. I tutaj moja młoda. I takich białoogonek miałem 3. I jedna mi jeszcze doszła. To jest ta i jeszcze jedna i jednej nie ma. Z tych moich młodych, co mi tak ich szkoda trochę. Tutaj są jajka i tutaj już się powinny powykluwać. A tutaj się wykluło coś i spod plecatych tych moich starych. A tutaj to zobaczę zaraz te jajka. Nic nie słyszę. Powinienem przyjść na wieczór i przepatrzyć te wszystkie jajka. Albo wziąć pod słońce. Ale prawdopodobnie są czyste. Bo są Tak, one są na stówę czyste. Tutaj mają jasne. O. Murzyniaki. Tam coś jest, nie wiem co. A tutaj tego jednego trzeba będzie, wiecie co? No, tutaj w misce, o, wychodek, kurde bele. No tak tych młodych trochę, o, tam są na dole. Już trochę tych młodych jest. Tutaj na dole mają, te mają. Jeszcze gdzie zerkniemy? Tutaj ta bocianka łódzka, jedna, też ma chyba tutaj. Mój pukaty ma tutaj. To tutaj co ma? Nie wiem. Widyny tutaj. Ta czerwona na pewno z czarnym. Tutaj ta łódzka bocianka z jasnym, tylko że nie pamiętam. Tutaj są murzyniaki, o. O, czarne. Zobaczymy, bo brałem od tego właściciela i on mi mówił, że jemu się jego jedne młode sparzył. Tak, czyli młode, tylko nie wiem właśnie, czy trzy gnieździaki, czy nie. No, ale się sparzyły. Białoogon widzę jakiś i chyba tamten drugi to nie wiem co. O, tutaj białoogony, widynki. Widynki położyły już dwa jajeczka. Moje aplecate. Tutaj się będą niedługo kluły, jeżeli coś tam jest. Tutaj mają, o, widzicie? I ta klatka jest niedobra, jajka leżą. Ona jak siedzi, jak jest duży, ciężki gołąb, to potrafi się tutaj od tej kratki wgnieść. Tu i tak im przynosiłem już tej słomy. Tyle, żebym nakład. Może wywalę tą kratkę i zostawię bez tego. Tutaj za chwilę zajrzymy. I murzyniak został jeden. O, i białoogon drugi też zdech. To jest spod tych świeżych. Blajwindry. U blajwindrów trzeba wymienić miskę. Zaraz to zrobimy. Mówię, ja tutaj nie zaglądam cały tydzień. Tam nic nie będzie. Tutaj nie będzie. Tutaj zniesły jajko teraz. Tak, bo ja wyrzuciłem. Tutaj wyrzuciłem spod dwóch par. To zniszczyły. No białoogonek szkoda. Dobrze, że skówki mu nie zakładałem. Sam był. O, bez kuperka był. Ładna sztuka by była. Murzynek, pokaż się. A murzynek, zobaczcie, o. Takie będą miały skówki. Ale zamawiałem, pisałem wiadomości prywatnej, bo kazali pisać, bo tam były do wyboru niebieskie, żółte i czerwone. I napisałem wiadomości w zamówieniu, piszę niebieskie, to by pasowały do tych moich mi, tak?
Ludzie, to jest po tej mojej perłowej wylotce i po czarnodziobie. No to tam Waszłan się zabawił. Waszłan się zabawił. Tutaj spod białogonów. No niby chyba tam pukają w środku. No jak to nie pukają? Tutaj już jest o nadziobane od środka. Czyli za chwilę będą się wykluwały, a tutaj? A tutaj się wykluły już. I tutaj spod moich awidynków teraz chyba siedzi samczyk. O tej porze by samczyk. Ale jestem aż ciekawy, co to tutaj. Nie, no Waszłan musiał na stówę robotę zrobił. No ale niestety nawet chyba cię nie będę chował, wiesz, chłopaku. O jest. A tutaj taki drugi, o, i ten by mógł być, ale mniejsza o większość, tego się pozbędziemy. Gołębie, no jak to gołębie, no. To. A pszenica wyżarnika prawie pełno. A tutaj co ja im daję? Tutaj jest wszystko. Tutaj jest wszystko, to jest mieszanka z dwóch worków. Bym musiał iść tam na te worki, zerknąć, wam pokazać, co to są za worki. Ale tutaj jest i jęczmień, i pszenicy nie ma, i kukurydzy. I tych grochów takich wielkich. Ja podejrzewam, że od tego grochu to mi gołąb tutaj się zakrztusił. Co dzieci? Chodź tam. Żwiru i wczoraj żem przywiózł ciutkę z działki, tam żeśmy byli. Postawiliśmy dość sporo, byłem ja, sąsiad, braciak, ojciec, no to wy czterech to już trochę żeśmy tą pracą szarpnęli, bo jak człowiek jedzie sam, to zobaczcie jaka jasna. Tam, tamta. Szczupły łepek, bez fartuszka, o, bez kuperka. No, o, taka jest ładna, ładna. No, tutaj jest następny, a to jest samczyk, bo ma czerwono-czarne. I co? I ja te spinki obiecałem właścicielowi, że wszystkie zdejmę. Mówi, jak będziesz puszczał, mówi, to weź wszystkie zdejmij. Jest z pomarańczową białą ogoneczka, zobaczcie. Ale ona jest z kuperkiem, no a jest to z leciutkim takim. A jest gołąbek. Kurde, no. Tak co? Elegancka, jasna. Tamto jest moja jasna, ładna, o. Jest tutaj jest do tych gołębi ciekawy plan. Ale to dopiero na jesieni. Teraz sobie nachowamy trochę młodych, przynajmniej się postaramy, bo co dzieci, co dzieci, <laughs> kurwa. Wiecie, jak ja je lubię. Jak one są takie zdrowe, wesołe te gołębie, to teraz się przyjść. Co? Co gnojki wy? Może by im kąpiel zrobił, one w tygodniu, mówię, one tak się zmasakrowali, tutaj cały tydzień lało. Jeden, o, widać jest, tutaj jest, o, cała kita jeszcze.
Zapierdzielo. Co dzieci, co dzieci? No. Jest sporo takich fajnych jasnych, żebym popatrzył, mówię, o ta zwykła. To są te, to. Tam jest fajna samiczka przy tych drzwiczkach. O, widzieliście? Bez kuperka. Co jest? Co jest? Młodych. O, i tyle dostaną na cały dzień. Miałem im nie dawać dzisiaj, żeby je na wieczór puścić, ale ja nie wiem, jak do wieczora będzie dzisiaj. Co ja będę tam robił, bo to potem jak człowiek otworzy, to już jest taki, musi tutaj stać. A dzisiaj jest niedziela, to może przyjedzie siostra, może się z ojcem coś tam dziabnie. Nie jestem zwolennikiem picia, ale <clears throat> czasami trzeba. Dobra, ja otwieram ten bałagan. Zobaczycie, jak one fajnie wyskakują. Jakby tam jakiś jastrząb był w środku. W poniedziałek rano. Ojej. Chłopie, jak ja bym je teraz otworzył, to na cały dzień tutaj by trzeba było stać. A on emeryt to ma czas, a ja zaraz muszę jechać. No. Piszczą, piszczą. Dzisiaj w nocy mróz galanty złapał. Idziemy po coś do żarcia. Zaraz wam jakąś zabawną historię powiem. Nie wiem, czy pamiętacie, takie dryjerki miałem trzy, bo to dwoje młodych wyszło i jeden był stary. Ja je sprzedałem wtedy, co była ta inicjatywa dla Laury, ta zbiórka taka. Ja je sprzedałem wtedy ja dużo gołębi sprzedałem, ale te dryjery kupił ode mnie chłop w Żardowie. Ja w Skierniewicach go z tymi dryjerami żem spotkał chyba z miesiąc temu. Miesiąc to za długo, ale chyba 3 tygodnie temu. Wiem, że deszcz padał i on na stolikach je miał i ja zaraz wam powiem, jak to było.
Dzień dobry. O, jakie dryjerki ładne. A w cenie jakiej? No.
A skąd to ptaki?
Po 20 zł. A tam, z mojej hodowli z domu. Wszystkie troje? No moje! Z hodowli moje. No wszystko się zgadza, tylko ja w grudniu sprzedałem panu je w Żardowie. Chyba wszystkie troje za 20 zł. A idź, chłopie, daj sobie spokój.
<laughs>
Co? Nie, pies tam był. Jak widzicie, tak to wyglądało, że moje gołębie ja mu sprzedałem, on sprzedawał jako swoje.
Ale co?
Nie do ciebie mówię, tylko do telefonu. Kawał byś powiedział jakiś.
Co?
Kawał byś opowiedział jakiś.
Dlaczego?
Co? No nie musisz do tego, możesz do mnie.
A to ja nie wiem.
<laughs> I co, nie wiesz? Stary kawały zna dobre. Opowiedz ten, co zięciu teściowej zaśpiewał. Na urodziny.
Spotkało się dwóch kolegów w sile wieku i pyta się, co u ciebie, Janek? A żona mi umarła, o szkoda. Wziąłem sobie drugą, ale młodą. I co, jak się cierpisz? Młodą, starą? Stara to herbatę zrób, wody przynieś. A młoda co innego, na wieczór pójdzie, nad ranem przyjdzie. Ja jestem wyspany.
Bye.
No jest przepięknie.
O.
Ale jaki cholera wysoki. I nadal nie przeniosłeś mnie przez próg.
A nie mam siły.
Nie no, pięknie.
200 kilo będę nosił.
Hej.
Przywitaj się.
Dzień dobry.
A po niemiecku?
Guten Morgen.
Ty to bardziej brzmi po angielsku.
Przepraszam, guten Tag o tej godzinie.
<laughs> Guten Tag. <laughs> Tak, tak, tak. I szwaba mam w domu.
No masz.
No. Tak to u nas wygląda. Powoli coś się dzieje. Tak to się przedstawia. Tamtą ścianę Tadzio stawia.
Tak?
No.
A jakoś prosto mu wyszło. Pochwal go.
Jak ja go pochwalę, to mi wyrośnie na ręku kaktus. Ostatnio przez pomyłkę go pochwaliłem, to się cieszył.
I to koniec domu? Tu nie ma 180 metrów.
Tak. 160.
No.
160 metrów. Z czego 1/3 domu to jest salon z kuchnią.
Tak.
No. Wyjście na lasek. Tutaj o.
Tu będzie gołębnik. Tak, widzicie co jest. Nie jest tu za słonecznie. Ten lasek jest, niby mnie on cieszy i nie cieszy. O, tu się go wstawi. To moje rusztowania. To rozwiązanie takie gospodarcze, bo jakbym wziął te warszawskie, to bym musiał codziennie je stąd brać, nie? Żeby nie wsiąkły, a tak to sobie tylko przestawię i trochę do więcej będzie za nisko. No i tak to u mnie wygląda. O, folię miał tata sprzątnąć i nie sprzątnął. O, od razu widać, że byli. Zobacz, Zobacz. <laughs> A te setki pochowali. A nie, nie pochowali. Leżą małpki. Adaś też był. O jest. A to mój o. Mój napitek. No i co? Najważniejsze to tam stoi. Kibel.
Tak?
No, tak, bo na budowie to najważniejsza rzecz, jak się rozpoczyna, to jest oczywiście co? Kibel.
A gdzie mamy łazienkę?
Łazienka tu jest, gdzie leży.
Jedna tylko?
Nie, no jeszcze jest i osobne dla gości, nie? Łazienka duża tutaj będzie. Tam będzie jeden pokój, drugi, trzeci, czwarty.
No to zamawiamy meble kuchenne.
Tak.
<laughs> Już na wymiar.
Za 3 lata.
Za dwa będą.
Dobra, pozdrawiamy. Chcesz pozdrowić kogoś?
Nie.
O ty mendo. Mówi się, pozdrawiam wszystkich widzów.
Widzowie, pozdrawiajcie mnie. <laughs>
Bezczelna skromność. Dobra, pozdrawiamy wszystkich. Pa.